My mamy złożonych 200 wniosków restytucyjnych w 18 krajach na całym świecie. W tym momencie złożyliśmy kolejne 9 wniosków restytucyjnych, jeśli chodzi o stronę niemiecką. Złożyłam je na ręce pana ministra Weimara i jestem przekonana, że na początku, znaczy może nie na początku przyszłego roku, ale na początku przyszłego roku te wnioski zostaną rozpatrzone pozytywnie, bo jesteśmy już po takich rozmowach, więc uda nam się odzyskać kilka takich obiektów, co do których mamy stuprocentową pewność, że należą do państwa polskiego.
Pozytywnie? Jakich?
Myślę, że w połowie przyszłego roku, dlatego że
W połowie przyszłego roku odzyskamy co, pani minister?
Liczę na Gaude Mater Polonia. Przyznam, że na tym mi bardzo zależy. Zależy mi na dziennikach Żeromskiego, które również odnaleźliśmy w bibliotece w Berlinie. No i na zakończeniu sprawy pierścienia Zygmunta Starego.
W ciągu pół roku możemy je odzyskać rzeczywiście? Do czerwca, tak?
Tak, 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 tak.
Do czerwca trafią do Polski.